Siemaneczko, cześć, jestem Dawid, a dzisiaj to jest kolejny odcinek, już chyba trzeci, z Score Hero, tak. Wtedy nam... Nie, już szybko się włącza na początek. Wtedy nie mieliśmy już żyć, a teraz mamy wszystkie. Okej. Zaraz wejdzie odcinek z Case Clickera. Możecie wejść, zobaczyć, zalajkować. No. Gol! Ależ brama! Dajemy. Pięknie. Tutaj do niego. Oj, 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 oj. No nie. Nie lubię mojego telefonu. Zrypany. Zaraz się zobaczymy. Okej, jestem. Pół godziny czekałem. Nie kłamię, na serio. Pół godziny. No, może nie pół godziny, jakieś 20 ileś minut. No nie, no jak nie mogę tu szczelić? Jaki street? Na pewno z takiego kąta strzelisz. Wrzucę tamtemu. Aż pięknie to zrobiłem. Okej. Jedziemy. No nie, no jak on to obronił? No w końcu. BUM! Podajesz. Pięknie. Tu. Ależ pięknie podał. Okej. Oj, przepraszam, ale chyba filmik się dodał. Zobaczymy. Tak. No nie. To jak zrypiesz? No, miałeś farta. Okej. Podajesz. Tu podajesz. Dawaj, dobiegniesz. Pięknie. Za mocno. Zaraz walnę w stół. Znaczy w biurko. Jej!
Okej. Dobiegniesz. Spoko. Okej, dwójka mnie nie dogania. Tutaj jest.
Gets the cross in.
Pięknie. No za letko, no!
Well cut out.
No nie wierzę w to.
Shoots! What a save!
Nie wierzę.
Whipped in with pace. Shoots!
No.
Well taken goal.
Teraz strzelę. Patrzcie na to, to jest taka szybka akcja.
Passed inside.
Szybciutka.
It's with the defender now. Passed out wide then, and that's
Albo nie. To już 4 minuty trwa.
shoots! Great save!
Ja nie mogę. Dobra, wjeżdżam w to. Okej.
Whipped in with
Jedziemy. Nie mogę się tak ciągle obijać, tylko trzeba to robić.
this chance. Played in field. And with the defender now. Using the width here.
Pięknie. Biegniesz, Andrzej. Biegniesz. Okej, no nie! Dobra, jedziemy jeszcze raz. Uda. Uda się. No nie, poprzeczka, no jak... Okej, jeszcze raz jedziemy. Tu, pięknie. Tak. Tak, tak. Jest, okej. Pięknie, tak. Spokojnie. Spokojnie.
Using the width here.
No myślałem, że tego już nie przyjmiesz. Okej.
Played into the box. Headed clear. Shoots!
No nie!
What a goal. Played in field.
Łukasz chyba chce mnie tą grą wkurzyć. Okej, tak. No! Zakręć! Fuck it, zaraz tu biurko rozwalę. Najwyżej.
Shoots!
Kupi się nowe. Okej.
With pace.
No i pięknie. Teraz to zrobię.
Attack now. What can they do with this chance?
Patrzcie. Opa.
It's with the defender now. Moving down the flanks here.
No czemu główką? No nie, znów mi się zaciął. A, bo ostatnie życie. Dobra. Dzięki wam za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć, do usłyszenia.